Cześć, dzisiaj sprawdzimy ogromny apartament w Poznaniu z prywatnym jacuzzi. Zamówimy jedzenie do pokoju i przetestujemy śniadanie. Ile kosztuje wynajęcie takiego miejsca na jedną dobę? Czy jedzenie będzie smaczne? <laughs> Odpowiedź jak zawsze w odcinku. Zaczynamy. Czy ja dobrze otwieram? W drugą stronę? A, w drugą stronę. Okej. Okej. Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym materiale u nas na kanale i jak widzicie jesteśmy w apartamencie w Poznaniu, ale jest to zdecydowanie najdziwniejsze miejsce, w jakim do tej pory byliśmy i które będziemy recenzować.
Nigdy nie byliśmy w tak dużym apartamencie, nigdy nie mieliśmy w apartamencie jacuzzi, nigdy nie mieliśmy tarasu i to miejsce, ty dobrze powiedziałeś.
Reality show mógłby powstać nie jeden, albo film dla dorosłych.
Tak, więc słuchajcie, jeśli chodzi o cenę tego apartamentu, ze mną dowiecie się na samym końcu, a teraz przejdźmy do szybkiego turu.
Turu. Zrobimy tour po pokoju i pokażemy, jak to wygląda. Zaczynamy od wejścia, moi drodzy. Mamy szafę, tu są nasze rzeczy i stoi statyw, z którego żeśmy do was przed chwilą mówili. Mamy regulamin, mamy jacuzzi. Oczywiście uwagi tutaj od obsługi, co można, czego nie można. Włączniki wszystkie, bo jest tu pełno świateł różnych kolorowych. Jest tutaj światło takie zmienne, więc wiecie, tu jest trochę tak pomarańczowo, my jesteśmy pewnie też, raz będziemy pomarańczowi, raz będziemy dobrze oświetleni, raz gorzej, ale skupiamy się na tym, co widać w apartamencie. Wy oczywiście widzicie przebitki. No i co? Mamy łazienkę. Łazienka bardzo fajna, otwarta. Mamy do ubikację oczywiście, no i mamy prysznic. Jedne drzwi, które nam służą do zamykania toalety i prysznica.
Tak, ja w ogóle się zdziwiłam, ja mówię, gdzie tutaj jest jakiś prysznic, czy my się mamy kąpać tu?
Tak, nie?
Ale nie.
Takie rozwiązanie, wiecie, takie rozwiązanie. No ja powiedziałem, że to się idealnie nadaje na jakiś kawalerski, panieński, na jakieś walentynki, albo żeby nakręcić tutaj film dla dorosłych, no bo sami spójrzcie, te całe oświetlenie, jacuzzi. Co ciekawe, jak żeśmy wynajmowali ten apartament na tą dobę dzisiejszą, to pani z obsługi pytała się, o której będziemy, o której przyjedziemy i żeśmy z Klaudią się zastanawiali w sumie po co, nie zawsze hotel pisze, no ale okazało się, że trzeba włączyć jacuzzi, żeby się nagrzało.
Tak, jest w ogóle informacja chyba nawet tu, przeczytałam na drzwiach, że jacuzzi nagrzewa się o 2 stopnie na godzinę, ale woda już jest ciepła.
Na drzwiach chyba, tak. A, woda już jest ciepła. No i co? Mamy kolejną część, no o tej części już co? Powiesz ty chyba, nie?
Tak jest.
Tak jest.
A tutaj mamy salon, którego nawet my nie mamy na chacie, więc zapraszam was serdecznie, ale nie taki.
Znaczy mamy salon na chacie, ale nie taki duży.
Nie taki, moi drodzy, bo nie mieści się u nas na przykład rogówka, a tu widzicie, że mamy kanapę rogową, mamy do tego stolik i przede wszystkim mamy stół, w którym możemy sobie normalnie zjeść, przy którym możemy sobie normalnie zjeść.
<laughs> Chyba jesteśmy podekscytowani bardzo.
Tak, ja chciałam jeszcze powiedzieć, że mamy ogromny telewizor, który jest zawieszony na hakach.
Jakichś łańcuchach, co mnie zdziwiło, jak to zobaczyłam. To pewnie dlatego, że tu jest szyba. Tu jest szyba?
Tak jest.
Tu jest dookoła szyba?
Tak.
Tak, dlatego jest na hakach.
Tak.
O proszę, moi drodzy.
Tak.
I mamy coś, co mnie bardzo zdziwiło, ponieważ mamy kominek. I my ten kominek na 100% będziemy musieli odpalić, bo ja sobie nie daruję, jeżeli nie odpalę tego kominka. On prezentuje się tak. Kominek jak kominek. Mamy też pachnidełko, które jest puste, ale uwaga, pachnie. Więc też się zdziwiłam. I mamy ogromną lodówkę. Nigdy w pokoju hotelowym, w żadnym apartamencie nie widziałam tak dużej lodówki.
Jest pusta.
Spoko, jest pusta. I co ciekawe, zatyczki do uszu. Ale mam nadzieję, że nie będziemy słyszeć sąsiadów, tak jak mieliśmy to w Alicante. I jest, słuchajcie, regulamin, w którym jest napisane, że jeżeli sąsiedzi będą za głośno, to mamy to niezwłocznie zgłosić na recepcji. Więc podejrzewam, że jest tutaj dużo bibek i tam chyba też jest imprezownia. Na zewnątrz.
Chyba tak, to tak wygląda na zewnątrz, taki duży hangar, widzicie na przybitce, bo ja go nagrałem.
Tak.
Obok jest restauracja i stamtąd sobie zamówimy jedzenie i ocenimy.
Tak. Na 100%.
I pójdziemy na śniadanie jutro.
Tak, i jeszcze muszę powiedzieć o suficie, który jest totalnie dziwny, ponieważ sufit ma na sobie koronkę, to jest koronka chyba, i ona mi totalnie nie pasuje do tego, że to jest penthouse, no bo to jest penthouse. Ten pokój się, apartament nazywa się penthouse, można wybrać sobie na przykład hiszpański, nie, japoński ogród, jest strasznie, ogromna oferta jest.
Tak, bo są różne. Jest James Bond, apartament, tu widzicie Budda, różne są apartamenty, a w ogóle co ciekawe, w jednym apartamencie z Buddą był kręcony odcinek Bungee.
Budda. Tak.
Więc jeśli ktoś ogląda Bungee, chłopaków, to dajcie znać, bo jestem ciekawy, czy są tutaj widzowie Bungee.
Tak, ale co ciekawe, my nie znaleźliśmy go przez nich, tylko zobaczyliśmy ten, mówimy, o, oni tam kręcili ten odcinek.
Nie, nie, nie. No i słuchajcie, najważniejsza rzecz w każdym pokoju hotelowym, czyli łóżko podświetlane, ogromne jest i nie mamy pojęcia, jak zapalić te lampy. Kręcę tutaj i nic. Dlaczego tak daleko? Chodź do mnie.
<laughs> Idę do ciebie.
<laughs> Klaudia tak, tak daleko.
Bałam się, że jest...
No.
A i w ogóle to są schody. Ja cały czas się boję, że spadnę.
Spadniesz, jak będziesz nagrywać.
Tak.
Ej, jest spoko, ale trochę jak upadłem, to nie było za miękko. Zobaczymy po nocce, nie?
<laughs> No tak.
Będziemy oceniać, kręcić film dla dorosłych. No dobra, no co, łóżko jak łóżko. Co ciekawe, nie ma szlafroków, są tylko ręczniki. No macie jacuzzi i nie ma szlafroka. To jest takie dziwne. Mi się podoba to, to jest fajne. No i co, to jest świetne na imprezę, nie?
Tak, ale jeszcze o co chodzi z tym, powiedzcie mi. Co to w ogóle...
To jest firanka.
To jest
Firanka.
Na skalę naszych możliwości.
coś, co ma zbierać kurz po prostu.
Nie dotykam, bo zaraz będzie tutaj, spadnie kurz nam na łóżko. O, ciekawostka, pani na recepcji pobrała od nas kaucję. Jak wynajmujecie tego typu apartament, no to blokuję wam na karcie 200 zł, albo możecie zostawić 200 zł na recepcji. No dobra, chyba dużo o tym apartamencie. O samym tarasie moglibyśmy mówić tutaj też dużo, bo jest ogromny stół, gdzie można zbierać wszystkich członków reality showów i robić eliminację przy tym stole. Albo Widzieliśmy, co czytałaś, że wesela też tutaj są.
Tak.
No więc jako apartament dla nowożeńców. Opcja fajna, moim zdaniem bardzo fajna na walentynki, żeby spędzić sobie we dwójkę czas. To będą nasze walentynki, trochę z wami.
Tak.
To co, zamawiamy jedzenie?
O. Tak. I moi drodzy, jeśli chodzi o restaurację, to oczywiście jest room service i on jest aż do 23 można zamawiać, z tego co pamiętam. Dobrze mówiłeś?
Tak, do 23.
Tak, więc bardzo długo, super. Mamy godzinę 19 z groszem. Nie, mamy 20:30 i będziemy zamawiać z ich restauracji, czyli restauracja Koronka. Moi drodzy, ta restauracja ma 3,6, <laughs> to jest ich opinia na Google, więc no średnio bym powiedział, ale mają przystawki i mają pyzy.
No średnio bym powiedział.
I podobno z tych pyz słyną, więc zamówimy sobie pyzy z polędwicą wołową, konfiturą z czerwonej cebuli, parmezanem i sosem pepe verde za 29 zł. Tanio w sumie, tylko że to jest przystawka. Do tego zamówimy sobie podpłomyka z grzybami oraz serem wędzonym. Oraz zamówimy sobie zupę tajską, bo tu jest, słuchajcie, wszystko. Mamy i trochę kuchni włoskiej, i trochę kuchni polskiej, i trochę kuchni azjatyckiej, jak widzicie zresztą.
No wszystko. Mydło i powidło, jeśli chodzi o dania.
Jest ogromne, ogromne menu, bardzo dużo pozycji. No, jestem bardzo ciekawa, czy będzie smacznie. I szukaliśmy telefonu, słuchajcie, nie mogliśmy znaleźć telefonu. Mamy na myśli taki telefon pod tytułem taki, który zawsze stoi w hotelach, wybieracie jedynkę i dzwonicie do recepcji. I okazało się, że tutaj mamy kontakt z recepcją i tutaj możemy sobie zamówić po prostu przez nasz telefon. Więc wybieramy nasz telefon i zamawiamy. Dzwonię. 303, nie, memory 5.
<laughs>
Czekaj, teraz, a, klawiatura, przyciski, dobra. Dzień dobry, mam takie pytanie. Chciałabym złożyć zamówienie do pokoju 303. Jest zupa tajska? Jest ramen. To poprosimy ramen. Moi drodzy, szybko dopatrzyłam, że dodatkowa serwis do pokoju 15 ziko kosztuje.
Okej. A czemu nie ma tajskiej?
Bo ona jest sezonowo. I tutaj jest faktycznie napisane.
Aha. A jestem ciekaw ramenu, bo myślę, że będzie mega słaby. <laughs>
Nie wierzę w ten ramen totalnie, ale no te podpłomyki i te pyzy mogą być smaczne.
Tak.
Więc super, słuchajcie, odpalamy sobie telewizor na razie, bumblować się będziemy potem i czekamy.
To jest. Moi drodzy, a korzystając z okazji, że czekamy na jedzenie, to powiem wam, że my większość teraz materiałów w restauracji kręcimy mniejszą kamerą, właśnie tą DJI Osmo Pocket i słusznie zwróciliście uwagę, że czasem jest gorszy dźwięk. Tak, zgadza się, dźwięk był troszkę gorszy, ale czekamy na mikrofony do tego ustrojstwa i wtedy dźwięk będzie lepszy. Dlatego dzisiaj nagrywamy większą kamerą, bo dzięki za komentarze, jak czasem coś słabiej było słychać, no to sorry, wynikało to z tej kamery. Będzie lepiej, będziemy mieli przypięte mikrofony tutaj i będziemy mogli mówić trochę ciszej i będziecie lepiej słyszeć, także robimy dla was, żeby było coraz lepiej i fajniej. I czekamy na to fajne jedzenie teraz.
Odpalamy kominek?
Oczywiście. Swoją drogą też widzę, że nieźle światło tutaj daje popalić.
Jak nagrywamy, że trochę skacze światło i jesteśmy tutaj oświetleni gorzej i słabiej, no ale słuchajcie, sorry, taki jest klimacik, to jest taki entourage romantico, te sprawy, nie?
Tak, kliker.
Rozumiecie?
Słuchajcie, oświetlam Michała, bo to jest akurat ciemno, ale próbujemy odpalić ten kominek.
To jest, no dobrze.
No proszę, jaka prosta sprawa. No i mamy. A tu bękarty wojny. <laughs>
Tak, chcieliśmy powiedzieć, że jest ogromny ten telewizor, nie?
Jest, ale w ogóle patrzcie.
Jest gigantyczny, patrzcie.
Ale ja chciałam powiedzieć, jak on jest krzywy.
A, no bo wisi tak, nie? Ale patrz, kominek, patrz jaki klimacik.
No tak się mu trochę... No.
Kominek jest, wszystko się zgadza, elegancko.
No. Dobra, czekamy na papu.
Moi drodzy, wjechały nasze specjały, jak widzicie, mamy trzy dania. Mamy ten podpłomyk, duży. Ja myślałem, że to będzie takie malutkie, dosłownie jak taka pizzerinka z marketu, a to jest, okazuje się, duża pizza, także fajnie, najemy się. Nasza pyza, która wygląda jak burger,
Ale jest tak malusia.
jest malutka po prostu, no 25 zł, tak?
29, a to 35, a ramen 29 też.
Okej, no to jest zupa, moi drodzy. No nie jest to ramen, no... To jest jakaś zupa z warzywami, bym powiedział, z jakimś mięsem. Jest tu troszkę makaronu takiego, no nie. No i mamy do tego jakieś jajko. Zobaczymy, może będzie smaczna. Z nazwy nie nazywajcie tego ramenem, <laughs> bardzo proszę. Taka, no straszne to jest, ale no cóż. Ale komuś się sypnęło soli.
Ja myślę, że on jest taki bardzo sojowy, nie? Chyba.
Jest tak, że aż drapie w gardło. Naprawdę. Ten makaron to jest taka cienizna, już się nawet ochlapałem, nieważne. Taka cienizna, najgorsza cienizna, jaka tylko może być. On taki dźwięk wydaje dziwny, to nie ja mlaszczę, tylko on taki dźwięk wydaje. Ma momenty, ale jest bardzo słabe. W ogóle w kategoriach ramenów tego nie oceniajmy. Moim zdaniem dużo smaczniejsza by była, jakbyśmy kupili sobie jakąś zupkę z proszku.
Oj, to mocno.
Jest tak źle.
Ale to jest pikantne.
To nie jest pikantne, to jest tak.
To jest, tak, to jest, ja wiem, to jest takie pierne. To jest strasznie dużo pieprzu.
Dla mnie sól po prostu.
Nie, no sól oczywiście, ale do tego jeszcze... Ej, spróbuję tego mięsa, bo Michał go nie próbował.
<laughs> Podeszwa.
Nie da się tego zjeść. OMG! No faktycznie źle. Kurczę, próbuję jaja.
<laughs> Sałamka.
O matko, ale jak grubo.
Bardzo źle.
I w ogóle jak, bo ja wzięłam tak łyżkę z góry, to nie było aż tak słono, ale tam jest coś, co powoduje, że to jest jeszcze bardziej słone. OMG. No pała.
Ja chciałem powiedzieć, że wiadomo, to są nasze smaki i my jesteśmy subiektywni w ocenianiu, ale nie sądzę, żeby większości osób to smakowało. Dla mnie fatalnie. No chyba, że bym usiadł w tym jacuzzi, wypił pół litra i o 4 w nocy to zjadł, to wtedy tak, to wtedy by mi <laughs> smakowało.
Nie.
Nie?
Ale nawet nie wiem, czy po alkoholu by to smakowało.
Sama sól.
Ale to wygląda dobrze i to próbujemy.
To próbujemy, no.
Nasz podpłomek. No to wygląda rewelacyjnie. Tu są jakieś kurki? Coś takiego? Czy to jest...
Tu są grzyby, jest pepperoni, ser.
Tak. Jest w ogóle tak ciemno, że <laughs> muszę kombinować, żeby zobaczyć, co tutaj jest. A, jest jakiś... Może jak to się nazywa? Szczypiorek, no, szczypiorek. No i to jest mega dobre. Mega smaczne. Serowe, bardzo fajne, takie cieniutkie, chrupiące ciasto. No i do tego wszystkie te rzeczy, które mamy u góry jako dodatki, czyli cebula, ten szczypiorek. Tu by miało być jakieś mięso, czy mi się już coś takiego, no to takie kawałeczki są dosłownie, ale to jest dobre.
Tak, pepperoni powinno być.
Przydałby się do tego jakiś sosik, ale jest smaczne. No, bije na głowę ten ramen. To nie, to nie, ale to jest dobre. To możecie zamówić.
Dobra, rozłamał mi się w ogóle w rękach. Było napisane, że w bardzo cieniutkim cieście i to jest, moi drodzy, bardzo cieniutkie ciasto. To by się wszystko zgadzało. Ja lubię, to jest taka, trochę wygląda jak turecka pizza, nie?
Trochę taki lahmacun, coś takiego.
Tak. O matko, jak tu sucho.
<laughs> Ja lubię, no bo no ja lubię wszystko, co chlebkowe, nie? I to, tylko że mi się też by przydał sos.
Ale dobra, no spoko. To jest takie połączenie składników trochę i ja mam wrażenie, że one nie są najlepszej jakości. To jest na pewno ser wędzony, ja go czuję. Grzyba nie czuję w ogóle. Czuję też ten szczypiorek. Nie wiem, jakim sosem to jest posmarowane, ale i też nie wiem, bo może tak jest zamysł, żeby to było takie suche. To też nie trafia w moje gusta. Idźmy do tej pyzy. Ona podobno ma być wybita. W związku z tą pyzą mam jedną obawę. Otóż jest to bardzo podobne mięso do tego, które było w ramenie. Mamy tutaj konfiturę z czerwonej cebuli, widzę jakiś ser, taki długo dojrzewający, no i tą bułeczkę.
To jest dobre. Okej, czyli widzisz regionalne. Czyli po prostu wyszło na to, że pyrka.
Aż żałuję, że nie wzięliśmy innych. Jest bardzo, bardzo dobra. Co prawda tutaj też soli nie żałowali, totalnie. I ta cebula, pomimo że to jest konfitura z cebuli, to ona powinna być troszkę słodsza, nie jest taka słodka, tylko bardzo właśnie słona. Ktoś lubi sól, ewidentnie. Spoko, bardzo dobre. Michał próbuje. Ja biorę jeszcze dziaba, bo jest tak dobra.
<laughs> Zjadłem tą pyrę i ona też ma takie mięso nieciekawe w środku. Fajna ta pyrka, ale to mięso jest takie gumowate. Ja bym zrobił tak. Z tego menu bym zamówił te pyry. Po prostu w różnych wariacjach i popróbował, bo to jest spoko. Ten podpłomyk też spoko, żeby zjeść. Przydałby się jakiś sos, ale też nie ma tragedii. Ramen nie powinien nazywać się ramenem, zupki chińskie są lepsze od tego i to jest dramat i to trochę wstyd podawać ludziom, naprawdę, bo to jest po prostu obrzydliwe, niesmaczne to jest, ale niektóre pozycje są w porządku.
W porządku to jest dobre określenie, bo one nie są dobre, one są po prostu w porządku.
Tak. No, kuchnia wypada średnio. To są, pamiętajcie, nasze smaki, nasza subiektywna opinia. Czy ta ocena 3 na 8 jest adekwatna?
3,6, no.
3,6, tak? Na Google.
No jest taka.
Liczymy na śniadanie, nie?
Tak, bardzo mocno liczymy na śniadanie. Korzystamy na pewno z jacuzzi. No i powiemy wam, jak spanie, czy da się tutaj wyspać i widzimy się na śniadaniu i powiemy, czy jest smaczne śniadanko.
Spicy meat. Rubbing that in that oil. Oh, so attractive. And meat. <laughs> Yeah, boy.
<laughs> Jak nagrywaliśmy tą scenkę, to mówimy straszny cringe, ale to wiecie, beczka.
Cringe alert, moi drodzy.
Wasze zdrówko.
I dobranoc.
Dobra. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy po nocy. No i trzeba powiedzieć, mi się bardzo wygodnie spało na materacu. Git, polecam.
Jest tak, tak. Nie, łóżko było wygodne, ja co prawda miałam koszmary, ale to dlatego, że to jest taki vibe, ja muszę o tym opowiedzieć. W tym hotelu, w tej restauracji jest taki vibe takich ludzi, 30-latków, bawiących się. Mam na myśli takie trochę Warsaw Shore. Nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, ale jest taki
Nie brnij w to, nie brnij w to, bo obrazisz jeszcze kogoś, nie?
vibe, taki właśnie, taki dziwny jest ten vibe.
No tak, no taki dziwny troszeczkę, tak, taki wieczory kawalerskie, panieńskie, tego typu rzeczy.
Tak.
Widzicie, moi drodzy, przebitki ze śniadania. Dlaczego nie mówiliśmy tam na bieżąco? No, z tego względu, że byliśmy tylko my i obsługa.
Tak, jeszcze jedna parka była.
Jeszcze jedna parka i było pusto trochę, jak widzicie. Te platery były puste, kawa, nie było ekspresu, soki to były takie najtańsze z Biedry.
I nie było masła. Znaczy, było masło, ale to nie było masło. To było taki wyrób masłopodobny. A mi bardzo zawsze zależy, bo my nie jemy w domu masła.
No tak.
I ja sobie zawsze pozwalam tylko w hotelach.
Tak.
I tak trochę miałam, że nie ma masła.
No tak, troszkę wypadło to śniadanie słabo.
98 zł za dwie osoby.
Napiszcie w komentarzach, czy uważacie, czy to dużo, czy mało. Ja myślę tak, ja mam takie przemyślenia na temat tego miejsca, że to jest fajnie jest tu przyjechać, spędzić noc, właśnie pobawić się, jacuzzi, te sprawy i tak dalej, że super, że macie taki apartament, ale jedzenie lepiej preferowałbym jedzenie na mieście, czyli pójść sobie gdzieś na fajną kolację gdzieś tutaj w Poznaniu na rynek i pojechać sobie gdzieś na śniadanie też na rynek albo gdzieś w okolicach, albo jakaś inna polecana knajpa, bo no jedzenie średnio, ale sam hotel, jeśli chodzi o te apartamenty, no to jest super, jest to coś ciekawego, coś innego.
Tak. Jest tak. To jest ciekawe, inne właśnie, jeżeli macie na przykład, nie wiem, rocznicę ślubu albo rocznicę związku, to to jest tak fajnie, żeby sobie samemu romantycznie spędzić.
No dokładnie. Tak.
Bo ten jacuzzi było super, wiecie, ciepła woda, cały czas działają te bąbelki, a nie, że tak jak czasami jest na przykład w aquaparkach, że wciskasz, są bąbelki, a potem na przykład nie działa przez 5 minut.
Dokładnie.
Nie, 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 cały czas działało, więc tutaj nie ma żadnych zarzutów.
Dokładnie.
No ale to jedzenie to tak bywało lepiej.
No jedzenie bywało lepiej. Oczywiście widzicie na ekranie, ile wydaliśmy. Parking był darmowy przed budynkiem, także to na ogromny plus.
O ile są miejsca, bo tu chyba różnie z tymi miejscami, ale akurat były.
Tak.
Także co? Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, komentarz, napiszcie, co sądzicie o cenach, o tym miejscu, czy bardziej byście woleli jeść na mieście, albo byście zaryzykowali tutaj z tym jedzeniem.
Albo byliście w tej restauracji.
Dokładnie, także dajcie znać koniecznie
I koniecznie jakieś takie ciekawe hotele nam polecajcie. My lubimy.
w komentarzach. <laughs> Dokładnie. Także do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć.
Cześć!